Cześć, zapraszam do kolejnego poradnika z gry Valheim. Tym razem porozmawiam o Czarnym Lesie, co możemy tam spotkać, co możemy tam zdobyć i jak najlepiej się tam poruszać. Jeśli chodzi, co możemy tam spotkać, możemy tam spotkać na przykład mocnego moba, jakim jest troll, którego najlepiej strzelać łukiem po głowie, ewentualnie bić go po plecach, jeśli gramy więcej osób. Dropi z niego skóra, z której możemy zrobić sobie armor lekki. Armor lekki jest do tego dobry, że szybko możemy się poruszać, jest on do skradania, więc jest bardzo przydatny na sam początek, ewentualnie jeśli dużo używamy łuku. Kolejnym mobem, którego możemy tam spotkać, to są skarzełki trzech rodzajów. Jeśli chodzi o zwykłego skarzełka, no to wiadomo, spotkasz go już wcześniej. Potem masz skarzełka brutala, czyli on jest, jak dobrze pamiętam, z maczugą, jest dosyć mocny na początek. No i czarownika, czy tam szamana, jak on tam się zwiał, tak zwał. On rzuca truciznę, więc bardzo łatwo możecie zabić. W większości oni podróżują grupami, tym bardziej w nocy. Ostatniego stwora, jakiego możesz tam spotkać, to szkielet. Będzie tam dużo kurhanów, ale o kurhanach zaraz porozmawiamy. Szkielet jest dosyć łatwy do zabicia, jeśli posiadasz jakąś buławę, więc nie będzie dla ciebie jakimś większym wyzwaniem. Co możesz tam znaleźć? Możesz tam znaleźć nasiona marchewki, czyli pierwszą rzecz, którą możesz zasiać, jak dobrze pamiętam, chyba że coś dodali, o czym nie wiem. Fajną rzeczą, którą będziesz tam bardzo często wydobywał, to jest cyna, miedź. Z cyny i miedzi możesz zrobić sobie już jakieś rzeczy, garnki, nie garnki, ewentualnie rzeczy do walki i armory. Możesz też wytworzyć sobie wtedy brąz i zrobić na przykład brązową siekierę, dzięki której możesz ścinać drzewa typu brzoza, czyli drzewo szlachetne, które jest potrzebne do budowy łodzi. Jeśli chodzi o rzeczy, które też możesz znaleźć w Czarnym Lesie, które są przydatne, to jest to oset, dzięki któremu możesz wytwarzać lepsze mikstury i jedzenie, więc to jest bardzo ważny współczynnik, więc zbieraj tego, jeśli masz oczywiście miejsce. Kolejną rzeczą możesz znaleźć żółtego grzyba, który daje bardzo dużo staminy. W większości znajdziesz go w kurhanach. Dodatkowo możesz znaleźć jagody, dzięki którym możesz wytworzyć królewski dżem. Potrzebujesz jagody, maliny i plaster miodu, więc to jest bardzo ważna rzecz. Ostatnią rzeczą, którą możesz tam znaleźć, możesz też ją znaleźć ciut wcześniej, czasem na łąkach, jeśli wejdziesz do kurhanu, ale bardzo rzadko kurhany są na łąkach. To jest rdzeń pomiotów Surtra. Co możesz z tego zrobić? Z tego robisz tak naprawdę trzy najbardziej podstawowe rzeczy, czyli robisz pierwszy piec do przepalania na węgiel, czyli drewno na węgiel. Dodatkowo drugi piec, który przepala ci pierwsze początkowe rudy, czyli cynę plus miedź. Z cyny i miedzi możesz zrobić też brąz i wtedy masz też lepsze narzędzia, które możesz potem używać do ścinania lepszych drzew i do lepszych broni i armorów. Dodatkowo możesz zrobić z tego jeszcze portal. Jeśli chodzi o portale, to podejdźmy sobie tutaj na szybko.
Jeśli chodzi o stawianie portalu, musisz nazwać portal w dwie strony tą samą nazwą, żeby przez niego przechodzić. Jeśli zrobisz z małej litery jakąś literówkę, no to wtedy ten portal nie będzie działać i no będziesz mieć czasem problem. Ostatnią bonusową rzeczą, którą poruszymy, to jest tak naprawdę gwiazdkowe stoły, nie stoły. Co jest w tym ważne? Gwiazdkowe stoły odblokowują ci wyższy poziom na przykład warsztatu, kuźni czy tam paleniska, czyli do gotowania rzeczy. Bez tego na przykład nie odblokujesz niektórych recept, więc to jest bardzo ważne, więc rób to na bieżąco. Z każdą odblokowaną nową rudą, z nowym itemem będziesz mógł zbudować następne budynki, więc to w pierwszej kolejności sobie wytwarzaj. Jeśli chodzi o transportowanie na przykład dużej ilości rudy, ja na przykład można użyć do tego wózka, który możesz załadować i go potem taszczyć, ale często dlatego mówiłem na samym początku pierwszego poradnika, żeby blisko zbudować się czarnego lasu, żebyś mógł szybciej przerzucać te rudy, więc wydaje mi się, że to tyle. Jeśli chodzi o podsumowanie, zrobimy takie dosyć szybkie. Jeśli chodzi o stwory, unikaj bardzo trolli, ewentualnie jak jesteś dobrze przygotowany, masz wiele strzał, to strzelaj mu po głowie. Jeśli chodzi o brutala, o czarownika, skarzełka, no to tutaj jeśli grasz większą ekipą, to bez problemu sobie poradzisz. A jeśli masz trochę lepszy ekwipunek już na przykład z brązu czy tam z miedzi, to też bez problemu ich zabijesz. Jeśli chodzi o zbieranie, zbieraj jak najwięcej tak naprawdę żółtych grzybków z kurhanów, pomiotu surtra, bo to ci się przyda do późniejszego etapu gry. Dodatkowo zbieraj oset. Ważną też rzeczą jest, jeśli wytworzysz sobie brązową siekierę, taką jaką mam teraz w ręce, no to możesz ścinać brzozy, czyli szlachetne drzewo, które będzie ci potrzebne do lepszych budynków i do zbudowania pierwszej swojej łodzi, takiej lepszej. Jeśli chodzi o armory, możesz zrobić armor ze skóry trolla. On jest bardzo dobry do skradania się i do strzelania z łuku, czyli bardziej dystansowo. Ewentualnie armor z brązu, który jest cięższy, możesz wtedy mniej biegać i chyba więcej zabierać ci stamina, jak dobrze pamiętam. Ale ma na przykład więcej pancerza, więc łatwiej go też jest wylewelować. Wydaje mi się, że to wszystko z takich najważniejszych informacji. Jeszcze takim wspomnieniem będzie, jeśli chodzi o budynki gwiazdkowe. Budujesz je po prostu blisko warsztatu, rzeczy do warsztatu, blisko kuźni rzeczy do kuźni. Jeśli chodzi o palenisko, no to tam rzeczy takie kuchenne, typu jakieś kociołki, nie kociołki. Wydaje mi się, że to już wszystko z takich naprawdę ważnych informacji. Nie chcę też dużo spoilerować, więc więcej nie będę o tym mówił. Jeśli filmik Ci się podobał, zostaw lajka i dziękuję też za oglądanie poprzednich moich filmików.